Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię. Zamiast podążać wytyczoną ścieżką, odkrywaj ogromny, otwarty świat. Wszystko, co robisz, wpływa na zależną od gracza ekonomię Albionu. Każdy element ekwipunku jest tworzony przez graczy sprzedawców, którzy sami je zbierają. Twój ekwipunek. <laughs> Czego, kurwa, krzyczysz? Komunistyczna kurwa, komunistyczny chuju. Twój ekwipunek decyduje o tym, kim jesteś. Zamiana rycerza na maga jest tak prosta, jak zmiana zbroi i broni. Możesz też połączyć elementy obu klas. Ruszaj w głąb lochów, gdzie znajdziesz zarówno bogactwo, jak i zagrożenia. Zlacy się w własnej wyspie, do której możesz postawić dom, przejeść roślinę i hodować zwierzęta. Chwyć za wędkę i ruszaj w kierunku jezior, rzek i oceanów Albionu. Dołącz do gildii, graj z innymi. Weź udział w ogromnych bitwach PvP i zgarnij dla siebie kawałek świata. To jest Albion Online.